Witam Państwa wszystkich moich oglądających. Zobaczcie na targowisku miejskim w Elblągu. Godzina jedenasta. Truskawka u pana. U kogo pani pracuje? Nie denerwować się. sześć złotych. Taniej niż na Warszawie.
U pana Grzesia.
U pana Grzesia. Ja pierdziule, nie? Będziecie wszyscy oglądali. Tylko do Elbląga zapraszam. Najlepsza truskawka, najtańsza. Nie trzeba do Warszawy jeździć. Tutaj, u Andrzeja na kanale.
Andrzej,
Będzie to na kanale, na całą Polskę puszczam. Ja mam swój kanał.
tak?
No a co ty myślisz, że to wstyd jakiś kraść? Jakbym cię w mordę strzelił, to by było wstyd.
A no, no to jest
A tutaj elegancko. Truskawka sześć złotych. Zapraszamy. Tutaj zobaczcie. Jaka odmiana, proszę pani?
Azja.
Azja? Azja. Azja okazja, nie? Ja, naprawdę okazja, nie?
Tak jest.
A może to dziewiątka jest, może do góry nogami?
Nie, to jest sześć złotych za kilogram.
Dobrze, ja nie piję, nie? Bo bym normalnie... No w Warszawie jest droższa, proszę pana. Jeszcze muszę czterysta wydać na paliwo. Panowie widzowie, tutaj Andrzej, youtuber najlepszy, zaprasza wszystkich na truskawkę. To jest, nie jest moją konkurencją, ale y, oni sobie robią, a ja sobie. A tam ma Andrzejko. Andrzejko musiał zrobić po osiem, nie? Ale jak oni po sześć, to jak to mam ich pokonać? Nie da rady. Ale ta pani, co u nich pracuje, jest najlepszą sprzedawczynią. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę, już.
Pani będzie w telewizji, tutaj z T V N-u przyjechałem, nagrywam, najlepsze kanały mam. Dobra, zapraszam. A tutaj kolega z Tolkmicka też będzie. Sto się chowasz, sto się chowasz. Ogórki sprzedaje, kiszone. Dobra, pozdrawiamy. Najlepsze truskawki, sześć złotych. A tutaj? Tutaj na kanale? To, to dziesięć złotych. Tu chociaż lubią kasę. Witam panowie, jest godzina czternasta dziesięć. Wszystko na obrotach, dzisiaj jestem szybki, ale u mnie coś się stało. Pocztowe były oblatywane, młode nie nagrywałem, nie wiedziałem, że nagram, ale zaraz wam coś pokażę. Teraz jest karmienie. Nie są za mocno głodne. Co to za samica taka się ładna zrobiła? Ale jakie fajne oko się jej zrobiło, panowie. To jest z mojego rozpłodu e, moja Rumunka na koronie. Zarąbiste się oko jej zrobiło. Wyrobiła się. Ja ją z Węgier osobiście przywiozłem jako piszczka młodziutkiego. Panowie, u Andrzeja już pszenica i czysta woda. Co przetrwa, to przetrwa. Gołębie muszą jeść, jak nie chcą jeść, to niech sobie patrzą, jak inne jedzą. Nie ma już mieszanek, koniec lęgów, końcówka młodych. Później jeszcze, te też już tu wyrzuciłem, końcówka młodych. Jeszcze dostanie troszkę mieszanki, żeby na kości, na wzmocnienie, żeby były silne. Tu już jest bardzo dużo gołębi. Ja się zwijam stąd i coś wam zaraz pokażę. Jestem pod wrażeniem, ale czasu nie mam bardzo dużo. Gołębie mam rozpuszczone. Panowie, gołębie pocztowe mi ostatnio co puściłem na film wam, to odeszły. Po czterech godzinach byłem, nie było ich, ale wieczorem byłem, były wszystkie, jest sto procent. Dzisiaj gołąbki puściłem na głodnego, tylko na wodzie. I powiem wam tak, polatały dwadzieścia pięć minut, cztery zeszły albo sześć. Bogdan jest ten, co robi staw świadkiem.
Stado przyszło po godzinie, weszło w dwie minuty. Nagoniłem do gołębnika. Mają teraz karmę w gołębniku. Już są po jedzeniu, ale będą miały karmę do wieczora. Wieczorem karma będzie, panowie, zabierana. Odpoczywają, już nie są puszczone. Nasypałem im tak więcej. Zobaczcie, asiory są wszystkie. Naprawdę materiał jest zarąbisty, jestem Markowi wdzięczny. No nie żałował chłopak go, gołąbków, bo to było dla niego. Ale nie ma co gdybać, jest, jestem z nim zadowolony. Arek też jest zadowolony, że poszedł w moje ręce. Ale panowie, to dzisiaj nie jest film taki szybki. Tam wrzucę film o truskawce, będzie pierwszy. Jaka truskawka najtańsza w Elblągu. E, u nas, tam gdzie ja handluję, tam mam parę stoisk, mało tam mam, bo mam budki. Nie będę wam tam nagrywał, ale panowie, tutaj musiałem wszędzie wodę dać, żarcie. Coś wam pokażę. To jest moja pociecha. Zobaczcie, co tu się stało, nie? Pokaż, pokaż wszystkim oglądającym. Pokaż wszystkim, niunia. Pokaż. Jeszcze trzy jajeczka z osiem kurek, osiem kaczuszek. No co? Moja niunia, tak? Tak. Moja niunia. Kolego, co dostałem od ciebie tą kurę w prezencie, to zobacz, co ty mi dałeś. Złote jajo. Zobacz, co ona robi. No co? Tu się wykluły. To to jeszcze nic, panowie. Pokażemy dalej. Ja muszę zaraz zwijać się na Warszawę po towar. Wszystko im dałem. Wody im dałem. Jedna kaczuszka tylko nie przetrwała. Zobaczcie. No jedna nie przetrwała. To jest nie moja wina. Zdarza się przy porodzie. No taka kaczka nie przetrwała, panowie. Życie to tylko jedna kaczka. Ale to są e, kaczki, proszę państwa, bardzo dobre, czyli karolinki, mandarynki. Te duże zniosły jajka, panowie. Tam siedzą dwie samice i w krzakach znalazłem trzecią samicę, tą biało-czarną. Tu w misce się kąpią. Tu panowie staw ostro jadą, wybierają mu. Tam idą słupy na altankę. Tutaj z kolegą Bogdanem, jeszcze tu muszę wodę, ale już nie zdążę, bo jadę. Wsadziliśmy tą budkę, panowie. Yy, I tu kolejne kaczki wyszły. Pokaż małe. No pokaż małe. Gdzie masz małe? Pokaż. Pokaż, ile ich masz. No ile masz? Pokaż, no co? Co syczysz? Pokaż, ile masz ich. No są malutkie kolejne, nie wiadomo ile. Czy będą cztery, czy będzie dziesięć, czy będzie piętnaście. Miała bardzo dużo jajek. Tu mam kiszonkę. Tu wszędzie wodę powymieniałem. Wszędzie jest woda świeża, gorąco, bo nie mam wody w stawie. Zaraz wam pokażę, jak słupki idą. Tym muszę jeszcze jajeczko dać, ale nie zdążę. Dałem im taką specjalną mieszankę. Dzieciaki moje, to są moje dzieciaki, rosną. Jestem z nich bardzo zadowolony. No co mała, co? Pokaż, pokaż, co tu masz. Staw się skończy. No co? Zobaczcie jak jak.
Pomalutku, bo zabijesz zaraz. Dobra, niech się nie denerwuje, bo muszę do niej spokojnie, ona wie, że jest filmowana. To jest youtuberka, o piła chodzi. Panowie, pokażę wam jeszcze staw. Gołębie pocztowe już są zamknięte. Odpoczywają, a koczki po prostu. Mam jeszcze dwie budki. Tu chłopaki wyciągają mu, jak to widać. E, tutaj mam te malutkie. Chyba się nie utopią w tym mule, nie? Raczej nie. Tutaj będzie taka altanka. Robota idzie do przodu. Panowie, tu będzie altanka. Tak jak widać. Jak przyjedziecie do Andrzeja, nie słychać mnie, bo będzie piła chodzi. Jak przyjedziecie do Andrzeja, to będzie gdzie piwko spić, zeróweczkę. Kolego z Niemiec, jak przyjedziesz, zapraszam. To już będzie chyba zrobione, nie? Ja lecę po towar, całości nie sprzedałem jeszcze. Tam dziewczyny walczą. Truskawka, zobaczycie po jakiej cenie. Ja musiałem sprzedawać po osiem. Zacząłem od dziesięciu złotych, a sprzedawałem po osiem. Na Biedronkach, na tych sklepach mam po dziewięć złotych. W koszach mam nadwagę, jest wszystko w porządku. Pomału, po co schodzisz, po co wchodzisz? Bo się zabijesz w tym mule. Dobra, i co? Tak to wygląda. Będzie dzisiaj troszkę filmu innego. Jeszcze muszę iść do ostatniego gołębnika i się panowie zwijam. Tu tak jak widać, już jest inna klatka. Musiałem tak zrobić. Zobaczymy, jak to później wyjdzie. Tą wodę muszę wybrać, ale już brakuje mi czasu, naprawdę. Tu wszędzie im nalałem wodę, żeby się kąpały. Żarka dałem. Boję się, żeby kogut nie złapał tych, tych. Jutro coś wymyślę. Mam mniejszy dzień. To coś wymyślimy jutro. Mhm. Kurę może gdzie indziej przeniosę. Z tym koszem. Zobaczę. Coś wymyślę jutro. Coś wymyślę, panowie. Coś wymyślę. Albo tam kratę dam, żeby było dobrze. Mam takie dwie kraty. Zakratuję, będę tam dawał jeść, wodę. Tak zrobię, że będzie dobrze. Już mam pomysł, panowie. Już mi zaświtało, jak to zrobić, żeby było dobrze. Żeby nie miały dostępu ani kury, ani te kaczki do kur. Co tam wam jeszcze pokazać w hodowli? W hodowli jest wszystko w porządku. Jestem zadowolony z pocztowych. Pocztowe nie siadają na dachy, nie siadają do, do gołębi moich murzynów. Chodzą, schodzą do dachu, w dach wjeżdżają, posiedzą chwilę na dachu i są w gołębniku. Puszczam raz dziennie, nie puszczam już rano, panowie, bo to jest niebezpiecznie i tylko puszczam gołębie na głodnego, tylko na wodzie.
Pięknie chodzą. Któregoś dnia im zrobię lot, ale jeszcze trochę, jeszcze trochę. Zależy od pogody. Pogoda musi być brzydka, niepiękna. Tu będzie jakiś tam, coś tu będzie, tu już jest rura wkopana, panowie. To jakiś mnich będzie, ja się nie znam, co tu będzie. Że będzie z dołu pobierał wodę, czyli te gówno i błoto. Będzie filtrował ją, będzie czysta woda. Jak przyjedziecie, nóżki można, yy, piątki albo euro można wrzucać, będzie można widać do stawu. Ma być elegancko. Tu będzie oczko. Dużo mam rzeczy do zrobienia, ja was zaskoczę trochę, panowie. Co jest, kolego? Nie będziesz na filmie, nie martw się. Tu się panowie boją na filmie, bo są, wiecie jak to, nie? Tutaj pan robi szpilkę. Dobra, ja zwijam się. Pocztowe też widzę, zaczęły się klucz, pokażę. Mają wodę. Wczoraj im w nocy dałem jedzenie. Od tej czempionki młode się wykluły. Od tej parki. Od Belgów. Nie wiem, czy się wykluły, czy nie. Ale chyba nie, one mają trzy jajeczka. Nie, nie wykluły się. Ale panowie, ta siedzi długo. Ta siedzi długo, białogłowa. I nie może znieść jajka. Chyba ona jest lężna. Ale zobaczymy, oszukamy ją. Dam jej jajko na dniach. Patrzcie, jakie Budapeszty zostawiłem. Przybliżę, panowie. Takie były Budapeszty u Andrzejka. Co wy na to? Takie koki. Jeden lepszy, drugi gorszy. Takie koczki. Tu jest czarna. Są wszystkie młode. Młode idą do kolegi Piotra. Zostawię sobie parę sztuk, coś mu tam sprezentuje. W porządku kolega. No, zobaczcie. Piórka niewyrywane. Mamy trzy lata czy dwa lata, tak piórka mają. Są lepsze, gorsze. Takie same zostały wysłane. Były sprzedane, panowie, po pięćdziesiąt złotych za sztukę. Mhm, to moje węgry. Likwidowałem. Tu jeszcze jest i mam ich dwanaście sztuk. A, ta samiczka z miedzianym. Miedziany siedzi na jajkach, panowie. Piotrze, siedzi miedziany na jajkach, zobacz. Dobra, co tam jeszcze wam nagrać? Tutaj mam dwa młodziaki. Dwa była, jest jeden? Są i dwa. Są i dwa ogonki, muszę im wyrwać. A, tutaj jeszcze coś się stała katastrofa mała. Chciałem wygonić tą, złapałem tą ne łyskę, czy nie wiem co to jest, białą główkę. Złapałem za skrzydło i wyrwałem cztery pióra z, ze skrzydła. To moja wina, ale odrośnie. Miały już mieć jajka z tym, tym u góry.
No, takie Budapeszty zostały u Andrzejka. Nie wiem, czy brzydkie, czy ładne, panowie, jak Budapeszty. Jak Budapeszty. Ale już ich nie sprzedaję, zostawiam sobie tych dwanaście sztuk. I będę sobie ganiał z pocztowymi. Dobra, do zobaczenia, panowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Tu tylko jeść im, im damy jeść. Ja dziduję. A, pokażę wam jeszcze szczeniaki. Jak dzisiaj ostro, to ostro film. Nie ma tam strania po krzakach u Andrzeja. Garaż posprzątałem. O, tu moja suka na strzała, bo nie ma. Jak tam, żyjecie? Kontrol. Pipki. Światło łączymy. Chcę was obejrzeć. O, ciu, ciu, ciuś. O, nie, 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 nie. Ale jakie... Jakie duże, panowie. Zobaczcie, jakie duże. Tego zostawiam. Nie wiem, czy to suczka, czy piesek. Co to? Zobaczcie, jakie duże. Ale jakie wielkie, naprawdę. Muszę do weterynarza. E, dzisiaj co jest? Będzie dwa tygodnie niedługo. Bestie. Jednego zostawiamy. Tego zostawiam. O. Oj, oj, oj. Co? Dobry pies, dobry pies, dobry. Tak, dobry. Widzisz, Andrzejko cię nie, nie pokroił w talarki. Twoje szczęście, nie, że urodziłaś, bo już teraz byś, jak już by było, nie, to już byśmy się nie widzieli, koleżanko, ale ty zostajesz. Że kury jesz, to tam pikuś. Szczury łapiesz. Lisa ostatnio złapała, panowie. Przyciągnęła. Kury z mojej winy je. Czy pawia. Wyszedł, to zjadł. Tak samo czyja wina. Zawsze hodowcy. Dobra, do zobaczenia, panowie. Yy, tu trzeba wytrzeć, bo tu ta podłoga będzie do wyrzucenia. Dobra, pozdrawiam z Elbląga, z hodowli. Będzie film, jaka truskawka najlepsza na Elblągu, najdroższa. Wszystkie. Co tam jeszcze mam gadać? Ja uciekam na Warszawę. A tym miałem koszkom jeszcze dać jeść troszkę i spadam. Pozdrawiam, do zobaczenia. Pisać, panowie, nie lajkuję, na razie nie odpisuję wam komentarzy. Nie mam czasu. Śpię w busie, wiecie jak to wygląda, widzieliście. Yy, tu mam kosze na busie. Wagi muszę tylko podłączyć jeszcze. Tak, wagi muszę. Jadę już po towar. Za, nie wiem, dwadzieścia minut wyjeżdżam. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających, nieoglądających, znających mnie. No i co mam jeszcze? Coś tam od czasu do czasu nagram. Mojego L T K, panowie, zobaczcie, odpaliłem. Odpaliłem, od, odgruzowałem. To mój stary samochód. Wystawiłem go. Tu mam też kosze. Tu mam takie brudne kosze, panowie. Muszę trochę pomiksować, się ich pozbyć, nie? Ładny. Trzy brzydkie, parę ładnych. Wiecie, jak to się robi, nie? No co mam z nimi rozpalić? Szkoda. Do zobaczenia. Pozdrawiam.